Czy K dwa to dobry czołg dla Polski? My lubimy kupować bez zastanawiania się, w jaki sposób wpłynie to na nasze zdolności, na nasze bezpieczeństwo. Co tu dużo mówić, my te zakupy nie prowadziliśmy w odpowiedni sposób przez ostatnie trzydzieści lat, na tych zakupach się oszczędzało, a teraz próbujemy kupić wszystko w maksymalnej ilości, byle tylko kupić. I często zadaje się pytanie, czy te zakupy, których dokonaliśmy i które dokonujemy i będziemy dokonywać, mam nadzieję, to są słuszne zakupy. I dzisiaj zajmiemy się K dwa, czołgiem K dwa, którego już zamówiliśmy sto osiemdziesiąt sztuk. Na dniach będzie umowa na kolejne sto osiemdziesiąt sztuk i docelowo mamy ich mieć tysiąc. Dużo, prawda? Bardzo dużo. Czy K dwa jest dobrym czołgiem dla Polski? I jak zawsze można mówić o możliwościach, o osiągach, o armacie i to jest ważne, ale też warto wspomnieć o dwóch innych elementach. W jaki sposób wpłynie to na nasze kompetencje, w znaczeniu, czy pozyskamy jakieś kompetencje, które przełożą się na na przykład późniejsze, tańsze utrzymanie tych czołgów, czy też pewien zakres uniezależnienia się od ich producenta. Pamiętajmy, że sojusze się zmieniają i naciski są różne. A kolejnym elementem jest to, jak ten czołg wpisuje się w nasze doktryny. Zacznijmy może jednak od tego, jaki ten czołg jest. Chociaż według niektórych to jest ten element najbardziej pomijalny, ponieważ jak najbardziej to jest nowoczesny czołg z pewnymi problemami. Problemami wynikającymi z tego, że to jest młoda konstrukcja. I nie, to nie jest czołg nowej generacji, to nie jest czołg generacji trzy i pół, to jest nadal ta sama generacja to co Leopard dwa, Abrams, Leclerc, Challenger dwa, T dziewięćdziesiąt. To jest nadal trzecia generacja. Gdy ktoś chce wam wmówić, że K dwa to jest czołg kolejnej generacji, czy prawie kolejnej, niech się popuka w głowę. I ten nowoczesny, jakby nie patrzeć, czołg jest czołgiem, który jednak no, dopiero jest na początku swojej drogi. I pewne problemy jeszcze w nim są, które na przykład w wspomnianych wcześniej czołgach zostały wyeliminowane. Dodatkowo jest to czołg, który został w dużej części stworzony na warunki jego państwa, które je produkuje. I tu oczywiście pije do opancerzenia, które z boków jest zbyt ograniczone. Ale od tego ma być wersja P L, wersja, w której ma być dodatkowe opancerzenie i mam nadzieję coś, co jest teraz priorytetem, czyli system aktywnej obrony.
Nie tylko przeciwko P P kom, granatnikom, ale też system, który będzie mógł bronić te czołgi przeciwko bezzałogowcom, co jest bardzo ważne. Więc K dwa, bardzo dobry czołg, jeśli chodzi o mobilność, jeśli chodzi o siłę ognia, w ogóle nie odstające od Abramsów czy Leopardów. W materii mm, opancerzenia jeszcze musi być mm, doszlifowany do odpowiedniego poziomu. Tutaj mam nadzieję, że wersja P L to zrealizuje i wtedy nie będziemy mieć mu nic do zarzucenia. Więc czołgowi jako czołgowi tutaj nie ma co zarzucić. Bardzo dobra konstrukcja, nie jakaś rewolucyjna, tu nie ma rozwiązań rewolucyjnych, nic tam nie ma rewolucyjnego, po prostu jeden z nowoczesnych czołgów, jeden z pięciu, siedmiu nowoczesnych czołgów, które moglibyśmy porównywać. Mam nadzieję, że to dopancerzenie się pojawi, ponieważ tutaj jest jeszcze dużo do zrobienia. Inne elementy, te według niektórych ważniejsze, ponieważ one wpływają na to, czy przez najbliższe czterdzieści lat, miejmy nadzieję, że w pokoju, ten czołg będzie mógł być użytkowany w sposób odpowiednio tani. Po co nam tysiąc czołgów, kiedy stać nas będzie na utrzymanie trzystu? Trzeba zrobić wszystko, żeby oczywiście móc je utrzymać w maksymalnej ilości. I tu, gdy spojrzymy na te możliwości zdobycia pewnych kompetencji, produkcji tych elementów, które są najbardziej kluczowe, jeśli chodzi o utrzymanie czołgu w odpowiednim stanie, tutaj jeszcze nic nie wiemy. Dużo się mówi, chociaż takie rzeczy załatwia się przed pierwszą umową, a nie kiedy kupiliśmy sto osiemdziesiąt i zapowiedzieliśmy, że kupimy jeszcze osiemset dwadzieścia. No, proszę Państwa, w podpisywanie umów to my zbyt dobrzy nie jesteśmy. Mam nadzieję jednak, że tutaj coś uzyskamy. Nie ze względu na to, że o super, będziemy budować czołg. Dla takiego tylko postrzegania. Super, możemy budować czołg. Kogo to obchodzi? Chodzi o pieniądze i chodzi o to, żeby zaoszczędzić na tym, nie być uzależnionym od jakichś zewnętrznych dostawców, żebyśmy mogli maksymalną ilość tych czołgów utrzymywać w służbie i żebyśmy, no mam nadzieję, mogli je modyfikować według własnego uznania. Nie chciało nam się opracować własnej konstrukcji, to kupiliśmy konstrukcję zagraniczną, którą ktoś opracował, bo stwierdził, że mu się to opłaca. Chociaż chciał ich kupić mniej niż my zamierzamy, niż my planowaliśmy zawsze kupić czołgów. No, ale ktoś myśli, my nie. Mam nadzieję, że tutaj te kompetencje zostaną pozyskane. Jeśli chodzi o konkurencję, to myślę, że w przypadku Abramsa byłoby to trudniejsze, żeby pozyskać te kompetencje. Jeśli chodzi o jeszcze jakąś konkurencję, mamy jeszcze Leoparda dwa. I co ciekawe, dla tych, którzy nie lubią tej konstrukcji ze względu na to, skąd ona pochodzi, tu kilka lat temu były możliwości pozyskania całkiem fajnych możliwości produkcyjnych uczestniczenia w produkcji tych czołgów.
Wiele osób by się bardzo zdziwiło, na jakie umowy mogliśmy liczyć. No ale kierunek niechciany, więc tak to wygląda. A pamiętajmy, że a to może nie będziemy się zagłębiać w politykę i w to, czy kierunek koreański jest właściwy, czy nie jest właściwy. Więc to są te dwie podstawowe, podstawowe, dwie z trzech podstawowych rzeczy. Nowoczesny czołg i szansa na zdobycie pewnych kompetencji, które nie mają być po to, żeby było o super, produkujemy czołgi. Nie. Tu chodzi o to, żeby to wyglądało w ten sposób, żeby obniżyć koszty ich utrzymania, ich zakupu, produkując część elementów w Polsce, a może z czasem większość elementów w Polsce. Co ma przełożyć się na wzrost naszego bezpieczeństwa poprzez to, że możemy wydawać na nie mniej, a zaoszczędzone środki na przykład wrzucić w lotnictwo, w obronę przeciwlotniczą, w bezzałogowce. O to chodzi. No i jest też trzeci element, który polega na tym, że tego typu zakupy mają wzmocnić nasze bezpieczeństwo poprzez sojusze. Kupujemy od państw, które nie tylko sprzedają coś dobrego, ale też od państw, które mogą zwiększyć nasze bezpieczeństwo poprzez możliwość ich wpływu na to zagrożenie, na to teoretyczne zagrożenie, które może nas dotknąć. I K dwa tutaj wygląda średnio, chociaż tutaj dobrych rozwiązań nie ma. Mogliśmy kupić więcej Abramsów, ale to nadal nie zmieniłoby tego postrzegania nas. Dopóki nie będziemy negocjować, dopóki nie będziemy asertywni, to postrzeganie, choćbyśmy kupili pięć tysięcy Abramsów, się nie zmieni. I dorzucili tysiąc F trzydzieści pięć. Mógł być to Leopard dwa, tylko że to jest kierunek nielubiany. Wiemy dlaczego. A tak jak mówiłem, była szansa na dosyć fajne umowy, kiedy ten producent był w sytuacji, w jakiej był. No ale tu też wchodzi polityka. Państwo takie jak nasze, no nie ma zbyt dużo wyboru. No i został wybrany kierunek koreański. Czy to zwiększy nasze możliwości pod względem politycznym, geopolitycznym? No nie. Jest to państwo na tyle silne, silnie uzależnione, tak to nazywajmy, od Stanów Zjednoczonych, chociaż potrafiące myśleć samodzielnie. Patrz na przykład na produkcję tego sprzętu, który mają, na przykład w końcu zbudowanie zupełnie właściwie własnego czołgu, budowa samolotu, który za kilka lat ma mieć nawet silnik i radary własne, również rozwój rakiet balistycznych, kiedy trzeba szybko się głowicę A na nie opracuje. No ale nadal jest to państwo, które jest uzależnione od Stanów Zjednoczonych.
Jakby na to nie patrzeć. Więc należy pamiętać i mieć to w głowie, że ten aspekt jest na tyle skomplikowany, że tu dobrych wyborów nie było. I czy to był K dwa, czy to więcej Abramsów, czy Leopard dwa, tutaj zbyt dużo różnic by nie było. No, jedyna różnica w tym, że tych Abramsów w razie W mogliby nam dostarczyć o wiele szybciej, o wiele łatwiej i wyposażenie dla nich i tego typu sprawy. To w tej materii jak najbardziej może Abrams byłby lepszym wyborem. Więc czy czołg K dwa to dla nas dobry wybór? Myślę, że tak. Jeśli zrobimy to wszystko w taki sposób, jak trzeba. I uczmy się, jak zawsze powtarzam od Koreańczyków, jak się rozbudowuje własne zdolności, żeby produkować dla siebie, a później móc też sprzedawać na zewnątrz i zarabiać na tym bardzo dużo. I dalej móc rozwijać własne zdolności. Dlaczego my tak nie potrafimy? Ponieważ nie chcemy. To nie jest tak, że nie możemy. Niektórzy mówią, zabrania nam się. Gówno prawda. Nikt nam nic nie zabrania. Tylko że trzeba myśleć na dziesięć dwadzieścia lat do przodu. A u nas się myśli na rok, dwa, trzy, cztery do kolejnych wyborów. A bezpieczeństwo? No jeśli może wpłynąć na wybor, wynik wyborów, no to możemy zainwestować w bezpieczeństwo. A jeśli nie, po co? Są ważniejsze rzeczy. I mówię to z gigantycznym żalem. Tak, wolałbym zupełnie, całkowicie od zera produkowanego u nas Abramsa albo Leoparda dwa w najnowszych wersjach, tylko że to jest niemożliwe. Więc mamy K dwa, a to ile zdołamy wynegocjować dotyczące jego produkcji, jak go zmodernizujemy, żeby jednak doszlusował, dojechał do tego poziomu, który chcemy, który jest oferowany przez najnowsze Abramsy, no to już nasza sprawa. Kończmy. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie, za wsparcie. Jest taka możliwość postawienia mi symbolicznej kawy. Oceń, skomentuj, poleć. Napisz swój komentarz, czy to dobry, czy to zły wybór. Tutaj to spostrzeganie tego jest różne. No cóż, dziękuję Wam za uwagę. To jest bardzo ważny temat, którym warto się zajmować przed zakupami. A my lubimy mieszać te rzeczy i wychodzi jak wychodzi. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.